No widzowie, dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj widzowie, że mamy ostatni właśnie odcinek. Właściwie się z czego z Windows jedenaście już przestaję od jutra nagrywać. W ogóle już widzowie nie będę nagrywał. Nieważne, inni mnie nie znosili. Ja widzę, szkoda, że już nikt już mnie nie będzie nagrywał. Widzę, szkoda, że już nikt mnie nie chce. Ale było i tak fajnie. Sych. Se trochę będzie, to że to będzie ostatni widzowie filmik. Se widzowie i tak to było fajne. Szczerze. Ostatni to będą builda, a jeszcze dzisiaj w południu. Oczywiście będą filmiki. Z czego będą jeszcze filmiki? Będą jeszcze moje pożegnalne filmiki. Może Janek wstawi. Już nie wiadomo kto. Ale będą moje z pierwszymi kanałami. Bo nawet nie wiem sam. Że dzisiaj jest ostatni filmik. Już nie będzie w ogóle filmików. Ja widzowie, już przestaję od jutra nagrywać. Ja mówię poważnie. Nie mówię tak w żarcie. Mówię już widzę poważnie. Nie. Myślicie, że ja was okłamuję, tak? To naprawdę już przestaję nagrać się. Niestety już znaczy czas, żeby przestał już nagrywać. Gdzie czemu już przestaję nagrywać? Mam, no ja już też się, to już nie mam ochoty, żeby nagrywać. Tak widzę, bo tak widzę, było fajnie. Ci, dzisiaj jest ewolucja, część dziewiąta. To wam wstawię ostatni filmik z buildami. Gdzie tylko będzie na to pod panem pisane, że ten filmik, także, także będą, słuchajcie. Ja chyba pożegnam widzowie nie zrobię, ale później zaczniemy stawać się od pożegnalnego filmiku, bo to będzie Widzicie, tak dziękuję Jankowi Wołoćko za to, że pomagał mi nagrywać. To widzę, było przepięknie.
As the leaves start falling down and the shadows above the town, I can finally see you now. I see the fear inside your eyes. I see the pain hidden in your smile. I can finally see you now.
Tak widzę już, już w ogóle, w ogóle widzowie już nie nagrywał nigdy, bo widzowie już przepięknie. To ja widzowie już nagrywałem filmy. Ja tak widzę, było naprawdę przepięknie. Ja filmiki nagrywałem. Ale czas zastanowić się, widzę. Czas jak już kończę nagrywanie filmików, więc tak. Będą, będą na intrze wszystkie podziękowania dla youtubera, tego człowieka Klu, Kluczyka, Janka Wołoćko, naprawdę dwóch youtuberów.
I see the fear inside your eyes. I see the pain hidden in your smile.
Myślę, że to chodzi już ostatni, ostatnie minuty przed nami, przed końcem odcinka. I, i, zaraz, i, i zaraz zobaczycie widzowie już ostatnie intro, kiedy się pokażę. Zaraz widzowie już w ogóle nie będę nigdy już nagrywał. A, a widzowie, sorry, że to mówię. Naprawdę widzowie, ja chcę nagrywać.
Widzowie, żegnajcie. Było fajnie z wami nagrywać. Było widzowie naprawdę już fajnie z wami widzowie już nagrywać. Serio widzowie. Było naprawdę z wami nagrywać, ale muszę zakończyć to.